Okej. Ludzie, dziś jest kolejny odcinek Clicker Heroes.
Zapytam trzy razy. Gdzie pieniądze?
Naszego klikania, albo i nie. Wejdźcie
Bijesz jak baba.
najpierw wejść do ostatniego odcinka, bo jak wiesz, ostatnio było trochę...
Zła odpowiedź. Pytam po raz drugi.
O, zbyt wiele razy klikałem.
Gdzie kasa?
No w sumie było lipnie, ale wiem już nawet, jak to robić.
Spaliłem. Zła odpowiedź.
W końcu, w końcu pokonam go. Ale na początek, patrzcie, mam epicki nowy skill.
Czas zabić wroga.
Golden Clicks, czyli złote kliknięcia. Tak levelowałem tego oto Midasa, który nie chciał się levelować.
Zdumiewające, że ktoś woli forsę od życia własnego.
Ale patrzcie, jak go wylewelowałem, jak go wylewelowałem, jak go nawet wylewelowałem.
Swojej laski.
I teraz będę na niego zbierał.
Zdechniesz ze świadomością, że nieźle jej dochodziłem.
I patrzcie, jaki mam DPS. Czekajcie, o, trochę przesunę kamerek. Patrzcie, jakie mam DPS i jaki mam click damage. Jeszcze trochę, a będę większy kozakiem. W sumie już jestem, a więc wiem, jak ten odcinek nazwę.
Jesteś cały? Bałam się, że cię zabiję.
Ale po tytule tego odcinka możecie wiedzieć. Może coś przerobię w tytule.
Hal, Jesse, słyszycie mnie? Odbiór.
Patrzcie.
Co się dzieje?
Jakiego leveluję. I oczywiście ekspię sobie na King na 65 levelu. Za chwilę przyniosę się. Ale patrzcie, jak oni mi tu padają. I patrzcie już, ile razy bossów. No tyle maksymalnie miałem kasy.
Mam.
Ale tyle razy, nie wiem, tyle razy bossów zabiłem.
Znalazłem Evana. Pod celą Jest w drodze do szpitala w Granby.
Dosyć dużo.
Jeśli mnie słyszycie, kontynuuję poszukiwania.
Ale jak wiecie, Dawid oczywiście nie jest niepokonany. Kiedyś będę musiał przegrać w tej grze, ale patrzcie, jak ja szybko ich biję.
Będzie z ciebie doskonały
A kiedyś było tak słabo z nimi bić.
Nie jadłeś mojej bułeczki.
A teraz mówię wam, że dziś pokonamy sobie 70 albo no chyba 20 bossa.
Pożyję. Jakieś 4 minuty.
Z tego, co się orientuję.
Gdzie ładunek? Tuż nad jego głową.
Ale trochę po ekspie, gdzieś tak do 50
Za 3 minuty wybuchnie bomba. Uciekaj!
trylionów?
Bomba!
Czy coś, nie wiem do ilu w sumie, ale jestem geniuszem.
Bierz rzeczy.
Starczy teraz bardziej poekspić. Poekspić trochę więcej i w końcu.
Zejdzie lawina. Do zachodniej ściany.
Ale ciągle boję się, że nie zniszczę bossa i w ogóle.
Po co tracimy czas?
Ale wyobrażajcie sobie właśnie, jak ja te wszystkie skille wrzucę, by zniszczyć tego bossa.
By mieć pewność, że nie znajdzie walizki.
To będzie bardzo głupie, bo skille mocno wykorzystam, a z tego, co wcześniej patrzyłem, prawie go zabiłem, bo musiałem oczywiście przetestować moje moce przed odcinkiem, ale to było z godzinę, z półtorej godziny temu, czy coś, 100 minut temu, bo bardzo, jak wiecie, ekspiłem wtedy mocno.
Pragniesz mojej śmierci. Weź numerek i stań w kolejce. Półka jest za nisko. Obwiąż się mocną liną. Na 60 lat wytrzyma? Nie sądzę. To zła odpowiedź. Nie widzicie.
Dosyć duży i no w sumie mało klikałem, lecz mówię, że dziś pokonamy tego bossa i ostatecznie możecie subskrybować mój kanał i zostawić łapkę w górę. I mówię, że jeszcze 5 subskrypcji, a będzie Cola and Mentos Challenge.
Mamy transport. Rozhuśkaj jak najmocniej.
Zmusił mnie taki tam koleś, którego dobrze znam. Jeśli to oglądasz, Orku, czyli wiesz kto, Kubo Bukalski, to mówię ci jedno. Cola and Mentos Challenge będzie, gdy dobijasz cię wszyscy wy, moi widzowie, których prawie nie mam, 11 subskrypcji. A poza tym takiego tam pana wykorzystam, by kole użyć do tego, ale mało coli będzie w tym challenge'u. Dobra, nie będę mówił o tych challenge'ach, bo dużo mam na razie challenge'ów. Ogólnie to piszcie w komentarzu, jakie challenge mogę zrobić. A w sumie mam teraz na kanale okienko dyskusje, no i tam możecie ze mną dyskutować. Rozumiecie? Dyskutować, w sensie możecie tam podawać challenge. Ja te challenge będę oczywiście wyrabiał.
No i rozumiecie. My tak będziemy szli w zgodzie, że challenge, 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 challenge. Ale czy byście by chcieli zostawić łapkę w górę, bo jeśli tak, to Dawid się bardzo ucieszy i może te, no prawie wszystkie challenge zrobię. Oczywiście jeśli sąsiedzi mnie nie zabiją, to może nawet nagram jakieś kolejne odcinki Clicker Heroes, bo generalnie oczywiście mam sąsiadów, którzy no nie, że są głupi, ale no trochę po prostu nic nie będę mówił. Okej, nic nie słyszeliście nic. <laughs>
Co się stało?
O żadnych sąsiadach.
Gdzie reszta grupy? Dziękuję.
<laughs> Ale podpowiem wam, że mieszkam, urodziłem się w Polsce, ale jestem w...
Cofnij się. Przyleciałem, by pomóc. Pomogłeś.
Generalnie to mówię wam, że uwaga, od lutego do czerwca będę, uwaga, wiecie gdzie?
Nie ruszaj się.
W Anglii. Czemu tak? Albowiem tam dzieci od 4 lat chodzą do trzeciej klasy. Rozumiecie to? Jak jakieś dziecko ma tam 2 latka, to chodzi do pierwszej klasy. No i mają tam dużo wakacji, a więc z tego powodu będę się tam, no pojadę.
Mobilny śpiżar. Kto kazał ci strzelać? Dość marnowania czasu.
Naprawdę to nie, bo jestem nubem. Ale nieważne. To tak, jeszcze trochę klikania i będę nawet gotowy się wyekspić tak, żeby naszego, prawda, bossa powalić. Myślę,
Nie zrobił nikomu krzywdy.
że
Wzruszające.
teraz tak napicowany, a w sumie z takim EQ, w sumie ulepszy pana.
Leciałem do śmigłowca.
Z takim EQ, nie IQ, Boże IQ, to jest poziom mądrości. Z takim ekwipunkiem możemy iść walczyć z tym bossem, który niszczy wszystko. Czy ja tego nie...
Wracaj.
Wow. Czemu tak dużo pieniędzy kłębi się tutaj? Nie rozumiem. O, O! Matko Boska, ja go pokonałem!
A to drań.
O Boże, ja go pokonałem!
Lecimy szukać trzeciej walizki, a potem się wynosimy.
Pokonałem go! Ludzie, ja go pokonałem!
Za mało paliwa. Tylko lądowanie.
O, ale słabiak!
Nie, ty rozkazujesz.
Ale słabiak!
Gdy znajdzie forsę, zginiemy obaj.
Ale to słabiak!
Daj radiolokator.
Starczyło się tak polewelować. Super, zabiłem go. Niszczyłem go parę razy, ale patrzcie, jak ja się podlewelowałem tym.
Podaj szyfr. Już mówiłem. 50 tysięcy kombinacji. Zmiana co 15 sekund.
O Boże!
Podaj ten cholerny szyfr.
Możecie tam przekleństwa jakieś słyszeć w tyle, ale mówię, to nie ja. To taki pan.
Spójrzcie, co ma agent Travers.
Wiecie jaki?
Chyba przejmuje dowodzenie.
Uwaga.